Siemano, z tej strony Marcel i witam was w kolejnym odcinku, tym razem na serwerze. I chciałem dzisiaj z wami pogadać na temat nowego konkursu na mo- i pierwszym konkursie na moim kanale. Zaraz do nich dojdę. Aha, okej. Okay. Jędrek też jest. Yy, no właśnie, o co będzie chodziło w tym serwerze? W tym konkursie. Yy, konkurs będzie dotyczył tylko moich widzów, czyli że ci, co będą subskrybować, nie, to będą mogli brać udział w nim. I tak, powiem temat. Wie, znaczy jeszcze nie wiecie, ale wam powiem, że będzie serwer S G i serwer y, hardcore, to znaczy nie hardcore, to będzie chyba, tak, hardcore będzie, chyba V I P-ów nie będzie, ale będą S M S-ki za, to znaczy przelewy za doładowanie, gdzieś to będzie po złotówce. Oczywiście na S G będą V I P-y. Aha, no i teraz w konkursie. O co będzie chodzić? W konkursie będzie chodziło o to, że macie zrobić dwie mapy i potem wam maila, na które to przy-, będziecie przy... to znaczy przesyłać. Znaczy ja pod odcinkiem podam... Yy, aha, i musicie mieć Skype'a, to jest najważniejsze, żeby mi przesłać tą mapę. Oczywiście wam podam Skype'a w opisie. Tak. I jeszcze coś takiego. Yy, musi, musi w tym konkursie co najmniej brać dwieście osób. Co najmniej dwieście osób, bo inaczej się konkurs nie, po prostu nie odbędzie. Tak, nagrody. Pierwsze miejsce będzie dodanie mapy, która będzie ładniejsza. Zobaczę. Do serwera S G lub tego hardcora i, i, i dodanie was na YouTubercrafta. To będzie taki serwer, gdzie będą youtuberzy. Będę się starał przynajmniej, żeby Peach był, ten Vertes i inni.
Yy, dobra. I będzie serwer na dwa miesiące, na dziesięć slotów z, z Oven Serwa. Ja się do was dogadam. Myślę, że dogadam się na Skype'ie. Aha, jeszcze wstęp na YouTubercrafta z jednym kolegą swoim. I jeszcze włożenie właśnie mapy na to, która ładniejsza. Drugie miejsce, włożenie mapy. Oczywiście już na serwer, ten, który będzie wolny. Która ładniejsza mapa. E, dobra. I tak. Trzecie i też zaproszenie drugiego osoby w tobą. Tylko że se i serwer na dziesięć slotów, ale na miesiąc, nie dwa, na dwa. To jest Oven Fausta. Oven serwa. Yy, i, i, I jeszcze ile ja nagrywam? Się tak gadam. I jeszcze skorzystanie z... Co ja mówię? Jeszcze też włożenie robię. Trzecie miejsce już jest najgorsze. Serwer na miesiąc z trzema slotami. Yy, na Oven, nie na Oven, na Craft Serwie, na trzy sloty na miesiąc i wstęp na YouTube'a. Niestety to nie będzie, ale żeby trzecie miejsce było, chciałem. No i myślę, że wam się spodoba. Czekajcie. Ja zrobię na chwilę cięcie. Tutaj, małe. I zaraz się widzimy. Ok? To dobra. Okej, ludzie, przywitajcie się z widzami.
Cześć.
Cześć, cześć. Co mamy robić? A co to jest w ogóle jest za kolejka?
Hejtujcie go, hejtujcie, hejterzy, hejtować go.
Ja tu ja ci pokażę. Może.
Super.
Hejtować go.
Tak, ciebie też.
Marcel, spójrz tam za chwilę ci ogarnę, to ogarnę to, co to jest.
Czekajcie, patrz, co się robi.
Kuba, oglądasz to?
To muszę sobie stworzyć, to jest. At home.
Czekaj, gdzie? O. Okej, jest dobrze. To jest właśnie nasza gildia.
Marcel, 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 masz.
Co?
Łap, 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 wagon.
Ale ja mam swoje rzeczy. A to się ginie tam. Tak?
Nie zawsze.
To czekaj, ja sobie może włożę.
Popchaj mnie, popchaj mnie.
<clears throat>
Mm, o, o, o.
Dawid, popchasz?
Jestem zajęty.
Pchaniem siebie, co nie? Ok, zjedziemy sobie.
Brawo.
Kurde.
Kurde.
Jędrek, popchnę cię.
Pchaj, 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 pchaj.
Jedź.
Ui, kurde.
What the fuck? No nie! Nie, nie.
Przeżyłem.
Super. O. E, nie. Ja nie przeżyłem. A wiecie, ile mam powera?
Marcel, musisz wysiąść.
Mam minus osiem.
Musisz wysiąść dokładnie przed.
Co?
Dobra, może was głośniej.
Ale co ja?
Ile ja nagrywam?
Marcel, leci jeszcze raz.
Co siedem minut, to nie! O nie!
Ale co to siedem minut?
Odcinek trwa. Ty Kuba.
Kuba, i co, obejrzałeś to? Nie, jeszcze oglądam.
Ale co?
Zostało prawie pięć minut.
Kurde.
Jędrek, nie płacz.
Rzucił mi wagonik.
Eee, no. O, Emo Creative nie. Dobra, żart. Może ja skończę odcinek. Optifine nie działa. Na iPhone. Zaraz wam kordy powiem.
Nie działa, bo cię nie lubi. Jak mi podasz kordy, masz kika z gildii i tyle. Też tak nikt tego nie obejrzy, więc...
Trzy Z. Okej. <laughs> To są nasze kordy. O nie. O, o, o. <laughs> Tak? Zobacz. Żal, jak ja bym trafił, to bym się śmiał. To ja, to ja kończę odcinek.
Dawid, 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 chodź, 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 chodź. Haj.
O nie. Spowolnione tempo.
Jem Steve. We champion.
Steve! Steve! Steve, Steve, Steve.
Dawid, to to jest porąbane.
Cześć. Lubka.